Wszystko zaczęło się w takim miejscu jak to, w którym teraz jesteśmy. Na warszawskiej Saskiej Kępie modna restauracja włoska Tutto Bene. Miejsce, w którym smakosze czekają w kolejce na stolik, jeśli nie mają z kilkutygodniowym wyprzedzeniem załatwionej rezerwacji. Na stolikach dania toskańskie, sycylijskie i kalabryjskie, w powietrzu zapach ziół i dobrej oliwy. Ale jak wiadomo, restauracja to nie jest tylko to, co widzimy na talerzach, ale to przede wszystkim kuchnia. W Tutto Bene oprócz sosów, zup bulgoczących w kuchni, bulgoczą także ludzkie namiętności. Myśmy szczególną uwagę zwrócili na namiętność, która zrodziła się w sercu pewnej Zosi, która tam pracuje. Zosia miała pecha, zakochała się w Grześku, który w ogóle na nią nie zwraca uwagi. To jest właściwie punkt wyjścia tej historii.
I może by tak zostało, bo Zosia kocha Grzesia. Ale nie na tym się skupiliśmy, tylko raczej na wątku kryminalnym.
Ale przepraszam, ja muszę dodać to, ona go kocha, a on na nią nie zwraca uwagi. To było bardzo smutne.
Ale wydarza się morderstwo. Pewnego wieczoru w knajpie padają strzały, kelnerka na podłogę i to zdarzenie nie tylko zawiązuje całą akcję książki, ale też powoduje, że Grześ zauważa Zosię.
A więc dobre żarcie, miłość na zapleczu, no i musi być trzeci element, czyli tajemnica, zagadka. Skoro jest ofiara, pora na komisarza policji, rzecz jasna. No i pojawia się komisarz policji, komisarz Górzyański. Proszę zwrócić uwagę, nie Górzański.
Wraz ze Górzyański, wraz ze swoim buldożkiem, <laughs> który też jest tutaj bardzo charakterystycznym fragmentem tej książki. Z uczuciem odmalowywaliśmy jego sylwetkę.
Obaj są profesjonalistami wysokiej klasy. Zwykle w książkach komisarze policji, którzy się pojawiają, są jacyś tacy wymoczkowaci albo niedogoleni,
Z zaburzonym życiem rodzinnym.
piją albo mają kłopoty rodzinne. Myśmy mieli szczęście, bo nasz komisarz był człowiekiem zupełnie innym. Wysportowany, ojciec dwojga sympatycznych nastolatków i mąż bardzo rozumnej pani magister z apteki. Dzięki swojemu profesjonalizmowi i doświadczeniu komisarz Górzyański przystępuje do rozwiązania nie tylko tej jednej zagadki, bo za tą pierwszą odsłania się następna, potem jeszcze następna. Jest tych zagadek dość dużo.
No, ściele się gęsto.
One się ze sobą wiążą, nie bardzo wiadomo jak, a może się nie wiążą. Komisarz Górzyański pewnie by sobie z tym wszystkim sam poradził, ale otrzymuje w trakcie swoich działań dość nieoczekiwane wsparcie. Tutaj nie możemy za dużo powiedzieć o tym, co się w książce dzieje, ale to chcemy, żeby Państwo przeczytali książkę, a nie usłyszeli od nas, co się w niej dzieje.
Znaczy nie chcemy, może nie chcemy. <laughs>
Mogę tylko powiedzieć jeszcze, że zaczynamy na Saskiej Kępie w Warszawie, ale akcja przenosi się w wiele różnych miejsc, toczy się i na Ukrainie, i na Morzu Śródziemnym, i w Niemczech. No i jeszcze pewien szczegół, mianowicie współautorka książki Manula Kalicka.
I współautor Zbigniew Zawadzki.
A to jest dowód rzeczowy. Tutto bene. Zapraszamy wszystkich. Nie trzeba być miłośnikiem włoskiej kuchni, aczkolwiek warto być miłośnikiem włoskiej kuchni. Zapraszamy do lektury.